Dzień dobry, cześć kochani, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam top takich, no nie wiem, może 5-10 miejsc najładniejszych w Star Stable. Być może już tam byliście, a jak nie, to postaram się was tam zabrać i będziecie mogli też pojechać u siebie w te miejsca. Bo moim zdaniem warto je odwiedzić. Także zapraszam do oglądania, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Dziękuję za 5000 subskrypcji. Lecimy teraz po 10 tysięcy. Mam nadzieję, że kiedyś na tym kanale dobijecie te 10 tysięcy. Magiczna liczba. Taka, powiedzmy, że już fajna, fajna. Nawet jak na kanał gamingowy, to już w ogóle, nie? Dobra, proszę Państwa, pierwsza miejscówka jest w Jodłowym Gaju. Lecimy do Jodłowego Gaju. Lecimy. Powiem wam szczerze, kiedyś dawno temu odkryłam tą miejscówkę i tam mnie ktoś zaprowadził, to WoW zrobiła na mnie wrażenie. Tym bardziej jak teraz fajnie odnowili ten widok, że tak to ujmę, z daleka, że widać wszystko. Bo kiedyś to za mgłą można było zobaczyć. Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 nie. Można było za mgłą oglądać, a teraz jest dwa razy lepszy widok. Dwa razy lepszy efekt. O, efekt WoW. I łatwiej nawet tam dojechać, bo kiedyś to pamiętam, trzeba było się nasilić, żeby tam pod tą górę <laughs> wjechać. Aczkolwiek teraz jest łatwa trasa, także widzicie, tutaj sobie skręcamy. Okej, dobra, i my tutaj nie lecimy w prawo ścieżką, tylko skoro sobie skręcamy tutaj w lewo, do magicznego drzewa. I już nam się piękny widok wyłania. Widzicie, tak naprawdę tutaj też Star Stable sprytne jest, bo mimo wszystko tam ścieżkę zrobili, a tutaj no nieliczni wiedzą, że można tutaj skręcić i podziwiać piękny widok na Jorvik.
Uwaga, uwaga. Tadam! Tak to się prezentuje. No teraz to jest mega łatwy dojazd. 2022. Wow. Uwielbiam. No po prostu to jest chyba najlepszy widok w Star Stable, jaki zobaczycie. Tam nawet, zobaczcie, wodospad widać i trochę tego jeziorka. Nawet dolinę ukrytych dinozaurów i tą windę. Także no jest naprawdę sztosik. I chyba tam obserwatorium jest? Z daleka, czy ja się nie mylę? No, bez kitu, zobaczcie tam w oddali. I samolot leci, ej, w ogóle tego samolota to ja nie widziałam. Dobra, czyli kochani, mamy pierwszą miejscówkę. Lecimy do kolejnej miejscówki. Pozwólcie, że ja sobie wezmę podwózkę. Kochani, lecimy do farmy Burza. Tam będzie taka fajna miejscówka też, myślę, że do zobaczenia. A tam chyba będziecie mogli w fabule zobaczyć tą miejscówkę. Także jedne są miejscówki, o których nie wiedzieliście, a drugie być może jak już fabułę przeszliście, to znacie ją bardzo dobrze. Aczkolwiek ja pokażę, bo no takie wiecie. Takie po prostu spadłam na pomysł, żeby zrobić taki filmik. Myślę, że to fajnie będzie wyglądać. Dobra, lecimy, kochani, tutaj. Farma Burza, nie? Podwózkę bierzecie. I lecimy tutaj. Siema, siemano krowa. <laughs> Lecimy sobie teraz tutaj w lewo. Nie tutaj po drodze jak coś. O, właśnie. Ja wam taki skrót pokażę w sumie. No i jesteśmy. Kolejna miejscówka to jest kocioł w urodzajnych hrabstwach. Jeszcze wam nie pokażę, co jest na dole. Chociaż, kurczę, jak to zrobić, żeby wam nie pokazać, co jest na dole? A jednocześnie jechać na dół. Ej. No ciężko będzie. No i właśnie w kociole, tak to się nazywa, mamy, zobaczcie, tajemnicze jeziorko. Fajne jeziorko, które się robi chyba po kopalni. Czy ja mogę tutaj jechać? Tak, chyba tu się jedzie, okej. Mamy też nawet tutaj jakieś kolumny. Co te kolumny znaczą? Kaczka. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, nie znam się, nie dotykam. O. To jest taka fajna też kolejna miejscówka. No mi się podoba. Ma swój urok. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, jaka wam się podoba miejscówka Star Stable. O, nawet tu gorąco jest, bo taka para i leci, widzicie?
O, a tak to proszę Państwa z góry wygląda. Z góry chyba lepiej wygląda bez tej mgły, bo są takie kolory nasycone. Okej. Dobra, bierzemy podwózkę. Lecimy do kolejnej miejscówki. Z racji tego, że ja mam tutaj stajnię, to nie musiałam wzywać. Okej, lecimy sobie. Ale fajnie dodali dźwięk, jak koń galopuje <laughs> przez wodę. Super. Tutaj z tego co wiem, to jest szlak nawiedzony, tak? <laughs> Podczas święta Halloween. Star Stable. No ale może ktoś nie widział, no to może sobie zobaczyć, że można sobie wspiąć się na samą górę i fajny widoczek będzie na Dolinę Złotych Wzgórz. A taka ciekawostka, ja uwielbiam jesień. Może dlatego, że mój ulubiony <laughs> kolor to żółty. No, myślę, że tak. Nawet mamy piknik tutaj, I taki tunel, okej. Tutaj mamy pierwszą miejscówkę, z której widać Dolinę Złotych Wzgórz. W sumie to widać tutaj miasto. I wzgórze Stracha na wróble, właśnie. Tak dalej pojedziemy, to oczywiście jest jeszcze, ale zrobili drąga, żeby koń przypadkiem nie zleciał. What? Chyba że to jest przeszkoda. <laughs> Jakieś wyzwanie? Skok do wody? Nie wiem. Ujej, myślałam, że tutaj jakaś, wiecie. W sumie fajna miejscówka to jest. Można to zaliczyć jako taką osobną miejscówkę, bo celowo chciałam jeszcze wyżej pojechać, ale w sumie spoko ta jaskinia jest. Nawet nie wiedziałam, że tu jaskinia jest. <laughs> Także lecimy dundul. W ogóle Star Stable dodało funkcję, że można sobie zmienić noc i dzień w trakcie grania. Nie już tylko podczas zdjęć. Więc może to jeszcze wykorzystamy. O, tutaj jest zbiorowisko. A dobra, kochani, lecimy. Tu jest bardzo łatwa trasa i pewnie tam większość z was była. Ale pokażę na filmie, bo bardzo magiczne miejsce, naprawdę. Robi wrażenie. <laughs> Takie właśnie fajne miejsca, gdzie można przyjechać, podziwiać te piękne widoczki. No nie mówcie, że nie, ale tu jest coś... Ta miejscówka ma coś w sobie. Szczególnie jak lubicie las, śpiew ptaków, ciszę. Widzicie, nawet szum wiatru jest tutaj taki efekt dany. Mega, no ja uwielbiam tą miejscówkę. Skradło moje serce. Tylko w ogóle dlaczego noc nam się zrobiła? O, to jest pytanie. Czekajcie. Ustawienia? Kreatywnie. O, tutaj mamy porę dnia, tak? Okej, a w sensie, że tu jest ciemniej trochę. Dobra, a jak damy jeszcze jaśniej? Okej. A, czyli to po prostu jest dzień? Tylko tu jest tak ponuro i trochę... No, a. Więc no, chyba teraz dopiero to zrobili, bo wcześniej raczej normalny był efekt dnia. Okej, a w nocy to po prostu wygląda tak, nie? Fajnie, jakby jeszcze jakieś światełka dodali, jak więcej na przykład tutaj, wiecie, dookoła, to by było magiczne miejsce już w ogóle. No dobra. Czyli mamy kolejne miejsce zaliczone. Lecimy do kolejnej miejscówki. Nie, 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 ty, ty, ty. O, właśnie. Jest. Lecimy. To jest bardziej taka tajemnicza miejscówka. Ale też myślę, że warto ją pokazać. Mało osób o niej wie w sumie. Tak szczerze. I teraz tak, nie jedziemy tutaj w prawo, tylko tutaj. Nawet już widzicie, wyłania się takie coś zza drzewa. I to jest, moi drodzy, prawdopodobnie UFO. A co ono tutaj robi i o co w tym chodzi? Nie mam pojęcia. To jest mega tajemnicze, do tej pory nie wiadomo. W ogóle Star Stable chyba nigdy o tym nie mówiło. Tak mi się zdaje. Nie przypominam sobie przynajmniej.
No, także nawet taka muzyka groźna, więc może coś będzie związane z tym. UFO w Star Stable? No jeszcze tego nie było. A myślę, że fajna fabuła by z tego powstała. A czekajcie, czy ja mogę tu wejść? O, o, o. Kurde, jak tam wejdę, to będzie hit. Chyba nie mogę. No ale to ewidentnie wygląda jak UFO, nie? Rozbite. Tam w środku chyba nic nie ma. Dobra. Kolejna miejscóweczka zaliczona. Lodowy portal. Lecimy do lodowego portalu. I mamy lodowy portal. W ogóle dali tutaj podwózkę, nie wiadomo po co. Kurczę, no pamiętam te czasy, jak tutaj fiordziki były. Kurczę. To było fajne. O, i w sumie mamy miejscówkę od razu. Ej, XD, nie o to mi chodziło, zaraz pojedziemy do tej głównej, co chciałam pokazać. Ale ta miejscówka też jest spoko w sumie. Fajny widok na ten szkielet dinozaura. Tylko obawiam się, że takich dinozaurów wielkich chyba nie było, mam nadzieję. O kurde, nawet sobie nie wyobrażam, jakby takie żyły, takie wielkie dinozaury. O, aż mam ciarki, jak pomyślę. A ja w ogóle od tyłu tutaj wjechałam, sorki. Ojejku. No, także mamy tutaj miejscówkę, którą chciałam pokazać, że tutaj jest takie fajne iglo. I też takie klimatyczne to jest miejsce. Chyba jest dużo takich, nie no nie dużo, chyba z trzy? Trzy takie igla są. No ale moim zdaniem warto pokazać, no. Ale ten widok, no zabiera dech w piersiach generalnie, jakby sobie pomyśleć, że takie wielkie żyło coś. W sumie, no Star Stable wszystko tak jakby, wszystko tak wyolbrzymia, wiecie o co chodzi, na przykład jak, no jak ja siedzę na tym koniu, no nie jest to tak do końca dopracowane, o, z niego schodzę, to nagle jestem niższa, a wchodzę, to nagle jestem wyższa. No nieważne w sumie, nie? Jest taki mankamentu do podciągnięcia. Więc myślę, że raczej nie trzeba się sugerować, że takie dinozaury były.
Czy to w ogóle czaszkę ma, kurde, 2 razy większą. O, przeżyłam. 2 razy. Chyba 100 razy większą niż ja sama z tym koniem. Czy tu był pająk? Czy tu był pająk? Poczekajcie, muszę zobaczyć aż. Nie, to jakiś kamień. No widzicie zresztą, nie? Ale to jest chyba taka miejscówka fajna i każdy ją zna, a mimo wszystko musiała się znaleźć tutaj u mnie w filmiku. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Możecie pisać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona miejscówka w Star Stable. Niekoniecznie te, co pokazałam, może jakaś inna, którą lubicie. Bardzo chętnie poczytam wasze komentarze i napiszcie, co nagrywać jako kolejny odcinek. Czy chcecie jak zobaczyć dalszą część hodowlę źrebaków w Rival Stars Horse Racing? Czy mam nagrywać część trzecią budowy rancza Wewi w The Sims 3? Czekam na wasze komentarze, łapki w górę i subskrypcje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!